Siema mordeczki. Strzała. Kolejny dzień w Radomiu. Gdzieś jestem, tam gdzieś galeria. Nie wiem, w którą to stronę.
Po lewo jest teatr.
Co?
Po lewo jest teatr.
A, tu teatr mamy. Kolejny dzień chodzenia po Radomiu. Zobaczymy, może coś się ciekawego uda nagrać. O, tu mamy pomnik serka homogenizowanego, czy jakiegoś tam innego strzepanego.
Weź ty kurwa nie nagrywaj mnie.
Tu mamy serek. Nie wiem, kto taki pomnik wymyślił, ale dobra, niech im tam będzie. Może tu go od boku pokażę. O, bangla. Mordeczki. Idę na dworzec kupić sobie bilet na pociąg, a przed chwilą sobie wszamałem zapiekankę. O, zobaczcie, Radom. Tam. Radom kiedyś pokazywałem, a teraz macie Radom zimową porą. Co to za pora zimowa, jak śniegu nie ma. No dobra, mordeczki, wracam do domu. Do Rynu z Radomia. No, jadę siódemką na dworzec.
Następny przystanek Chrobrego, Mierzejewskiego.
Pociąg mam o 10:12, kupiłem kawę z automatu. Pewnie niedobra, ale kupiłem. No, miałem rację. Papierem czuć. No, za 20 minut będę miał pociąg. No, Olsztyn. Nie wiem, pochmurno jest chyba trochę. Zobaczcie, mordy. Dworzec w Radomiu. Pomacham wam obrazem. No co, moja kamera to mogę pokiwać. Dobra, mordy, jedziemy do domu. O, mordy, zobaczcie, tam lokomotywę gdzieś mamy. A, tam kolomotywa stoi normalnie. Stoi na stacji kolomotywa. No, siedzę w pociągu. Zobaczcie trasę. Tam mamy trasę. W Olsztynie czekam na busa. No, mordeczki. Jestem w Rynie. Coś deszczyk pada. Także zachęcam do subskrybowania mojego kanału.
O, właśnie!
Łapka w górę, ruki wierch, hände hoch. Pamiętajcie o udostępnianiu mojej zrzutki. I do kolejnego filmiku. Cześć mordy, trzymajcie się, a tam mamy zamek.